O szlachetnym gryfie i pięknej syrenie. Dziwna to jest historia. A wydarzyła się w owych dawnych czasach, kiedy Warszawa była zaledwie niewielkim grodem. Czerwone mury obronne zamykały wtedy w sobie rynek i kilka uliczek. Stateczni mieszkanie trudnili się rzemiosłem lub kupiectwem, a nad brzegiem Wisły, w chatkach przytulonych do skarpy, niby w jaskółczych gniazdach, mieszkali rybacy i flisacy, którzy pływali ze swoim zbożem i owocami w ładownych galerach. Żył też w wiślanych falach od pradawnych czasów stwór dziwny, zwany gryfem. Głowę miał ludzką, piękną, ciało lwa, ogon zaś wężowy i ogromne nietoperzowe skrzydła. Rozumem obdarzony był nadludzkim, szlachetnością niezwykłą i męstwem przewyższał najdzielniejszych rycerzy. A do tego serce miał tkliwe, pełne współczucia dla każdej niedoli. Nikt nie wiedział, dlaczego wspaniały gryf upodobał sobie tą szarą, cicho płynącą rzekę i miasto nad nią wzniesione. Jedno tylko było pewne, że czuwał nad nim i otaczał je swoją opieką. Strzegł go od ognia i powodzi, trzepotem swoich skrzydeł odganiał burzowe chmury, a jeśli wróg uderzał na miasto, raził go swym mieczem. W dni spokojne i pogodne wynurzał się z fal Wisły i układał na mieliznach. Nieraz widziano go w wieżach strażniczych lub na dachach kamieniczek, czasem przemykał się przez zieleń królewskich ogrodów. Nocą zaś, gdy świecił księżyc, przechadzał się po rynku, biegał wąskimi uliczkami lub odpoczywał na kamiennych schodach. Dlatego też zacni ojcowie miasta Warszawy, czując jego przemożną opiekę, uwiecznili postać gryfa na pieczęciach miejskich i wszystkie dokumenty dla potwierdzenia ich ważności pieczętowali ową pieczęcią odciśniętą w laku lub wosku. Aż wreszcie pewnego dnia gryf przysiadł na flisackiej tratwie i popłynął hen aż do Bałtyku. Dobrze mu się płynęło, a kiedy tratwa uderzyła o gdański brzeg, niby o mur, mur morski próg, gryf spotkał wynurzającą się z fal syrenę. Była piękna, jasnowłosa, a łuski jej rybiego ogona połyskiwały srebrnie. Śpiewała przy tym niezwykle, jak to tylko potrafią syreny. Na widok gryfa przerwała swój śpiew i szepnęła. Jestem córką króla Bałtyku, a ty kim jesteś? Ja jestem gryf, odrzekł. Gryf? Powtórzyła z zachwytem syrena. O, zostań tu proszę ze mną na zawsze. Będę ci śpiewać swoje ulubione pieśni.
Nie mogę tu zostać, chociaż jesteś najpiękniejszą syreną na świecie. Muszę wracać do małego, cichego miasta nad Wisłą. Nie mogę go porzucić. Nie mogę pozostawić go bez opieki. To zabierz mnie z sobą, powiedziała wtedy syrena. Chcę być razem z tobą, gdyż nie ma wspanialszego nad ciebie rycerza. Powrócił więc Gryf do Warszawy razem z jasnowłosą syrenką i zamieszkali na Łasze Wiślanej wśród szumiących wierzb. Ale któregoś dnia trębacz na miejskiej wieży zatrąbił na trwogę. Rozległ się poprzez całe miasto okrzyk. Do broni! Szwedzi otaczają miasto! Usłyszał to Gryf, poderwał się na swoich skrzydłach i rzucił się do obrony ukochanego miasta. Jego miecz raził wrogów jak piorun. Uciekali przed nim w trodze. Lecz znalazł się wśród nich jeden, który zdradą i podstępem zbliżył się do Gryfa i śmiertelnie ranił go w samo serce. Po raz ostatni ze straszliwym wysiłkiem poruszył skrzydłami ranny Gryf i opuścił się na wiślaną łachę, gdzie czekała na niego syrenka. Ale to już był koniec jego życia. Wtedy syrena, krzyknąwszy rozpaczliwie, schwyciła jego miecz i jak burza rzuciła się w bój. Gryfowy oręż czynił ogromne spustoszenie. Przerażeni Szwedzi odstąpili od murów. Wielka była w mieście radość z tego zwycięstwa. Ludzie wiwatowali i palili ogniska. Grała muzyka. Tylko na wiślanej łasze, obok Gryfa z przebitym sercem, płakała syrena. Ale że pokochała to gryfowe miasto, więc już pozostała w nim na zawsze. I tak jak Gryf ongiś, tak teraz ona zaczęła złotym mieczem bronić Warszawy w niebezpieczeństwie. Zaś panowie rajcowie miejscy, uznając to, zaczęli z czasem zamieszczać na pieczęciach jej wizerunek, zamiast obrazu Gryfa. I tak już zostało po dzień dzisiejszy. Jeśli się podobało, zapraszam, subskrybujcie kanał Poczytaj mi Prosie tutaj na YouTube. Zapraszam Was także na Facebooka Poczytaj mi Prosie naturalnie. Lajkujcie i komentujcie. Hej!